I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I pack.
No, witam Was serdecznie, z tej strony Bożydar z TIG Masters. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przyłbicach spawalniczych z systemem filtrujących, systemem filtrującym i ogólnie troszeczkę porozmawiamy sobie właśnie o osłonie twarzy, czyli naszego wzroku i układu oddechowego. Porozmawiamy pod kątem właśnie przyłbic z systemem filtrującym. Mam Optrela Panoramaxx C L T z filtrem E trzy tysiące X, a także mam o wiele tańszego Schweisskrafta właśnie także z filtrem. Do tego pokażę Wam troszkę wyższy poziom, czyli filtr zewnętrzny, odciąg spawalniczy. No i jeszcze porozmawiamy sobie o najprostszej metodzie, czyli o takiej masce na twarz filtrującej. Oczywiście nie ma sensu na sam początek ładować pieniędzy w jakieś najdroższe rozwiązania i tak dalej, no chyba że nas stać. To tak samo można powiedzieć, wygląda bardzo podobnie, jeśli chodzi o, nie wiem, o zakup samochodu czy zakup roweru. Samochodem za pięć tysięcy złotych dojedziemy tak samo od punktu A do punktu B, jak, nie wiem, jakimś Jeepem Grand Cherokee. W ten sam sposób się przemieścimy. Jednak no, komfort użytkowania i tak dalej są niepomiernie wyższe i lepsze. Z tym, że właśnie czy jest sens pakować się w jakieś niesamowicie drogie urządzenia, drogie filtry, jak dopiero zaczynamy, jeszcze nie bierzemy, nie, nie czerpiemy z tego żadnych zysków. Także zapraszam Was do warsztatu i porozmawiamy sobie. Jeszcze sobie podskoczymy do Obi po tą taką zwykłą maskę tradycyjną z filtrami. No i takie maseczki zakupiłem. Tutaj taka najzwyklejsza, dwadzieścia chyba parę złotych, trzy sztuki. Tutaj troszkę lepsza z filtrami i zaraz sobie pogadamy. A tutaj troszkę syfu, bo już powoli się przygotowuję do przeprowadzki. Na samym początku, tak jak wspomniałem, porozmawiamy sobie o systemach filtrujących powietrze, którym oddychamy właśnie między innymi podczas spawania.
Jeśli chodzi o ochronę dróg oddechowych, to y, powinniśmy temu poświęcić y, znaczną uwagę, zwłaszcza jeśli zaczynamy spawać profesjonalnie lub jeśli spawamy amatorsko, y, ale już y, dosyć dużą ilość godzin. Oczywiście w pewnym sensie gdzieś tam można zaniechać jakiś tam rodzaj filtracji powietrza, ale tylko i wyłącznie w sytuacjach, kiedy robimy to naprawdę bardzo amatorsko, hobbystycznie, gdzieś tam jedną, dwie godziny w tygodniu powiedzmy, gdzie po pierwsze nie jesteśmy w stanie za bardzo zanieczyścić tego naszego powietrza tymi oparami, tymi pyłami w trakcie spawania, a po drugie podczas takiego krótkiego spawania nie nawdychamy się tego aż takiej dużej ilości, żeby było nam to w stanie wyrządzić jakiś tam uszczerbek na zdrowiu. Można to porównać, nie wiem, na przykład do lakierowania samochodu, czy tam rowera, czy motocykla. Jeśli robisz to tam bardzo amatorsko, powiedzmy raz na miesiąc, gdzieś tam jakiś rower sobie pomalujesz, powiesisz go przed garażem i parę razy pryśniesz sprayem, czy tam nawet z kompresora, to także nic tragicznego Ci się nie zdarzy. Ale jak robimy to, zaczynamy to robić w większym natężeniu, albo mamy mały warsztat zamknięty całkowicie szczelnie i spędzimy w nim dwie, trzy, cztery godziny spawając, to już powinniśmy gdzieś tam pomyśleć o przynajmniej tych podstawowych, najprostszych formach ochrony dróg oddechowych. Najprostszą i najtańszą, a zarazem jednocześnie najmniej efektywną jest tego typu maseczka, którą możemy sobie założyć na twarz. Ona w pewnym stopniu gdzieś tam filtruje nam przede wszystkim pyły, które dostają się właśnie do naszych ust, a później do naszych płuc. To jest tanie rozwiązanie, bo tutaj trzy sztuki gdzieś tam w markecie budowlanym kupiłem za bodajże dwadzieścia sześć złotych. Tanie, ale mało efektywne, niewiele nam daje, poza tym, że nie wdychamy pyłów. A jeśli ktoś z Was spawa na przykład migiem, czy tam magiem, stal czarną, czy aluminium w warsztacie przemysłowo, to na pewno przyzna mi rację, że na koniec dnia, jak czyścimy nos, smarkamy, to niestety ta wydzielina będzie szara, brunatna, czarna. To nie jest nic innego właśnie jak te pyły, które się nam osadzają w nosie podczas oddychania w trakcie właśnie spawania. Taką maską jesteśmy w stanie właśnie uchronić się przed tego typu zanieczyszczeniami, bo nie wszystko jest w stanie nasz nos przefiltrować, tym bardziej, że także oddychamy ustami. A to, co nam zostaje w nosie, to to jest tylko ułamek tego, co wdychaliśmy do swoich płuc. To jest pierwsza forma, najmniej efektywna, ale lepsze to niż nic. Kolejnym i już naprawdę dosyć dobrym rozwiązaniem jest maska tego typu.
Zakrywająca szczelnie całkowicie twarz, przylegająca, bo to jest taki silikon, który się praktycznie przykleja do twarzy i nie dopuszcza żadnego powietrza z zewnątrz, poza tym, które wdychamy za pomocą naszych filtrów tutaj węglowych. Te filtry w zależności od tego, jaki noszą na sobie kolor, tutaj mamy naklejkę na przykład brązową, to są przeznaczone do różnego rodzaju właśnie zanieczyszczeń. Brązowy może nie jest tym, brązowy to jest ten najmniej efektywny filtr, najmniej filtrujący, ale mimo wszystko już on jest o wiele lepszy niż taka właśnie maska, bo on także filtruje gazy pochodzenia biologicznego. Kolejny filtr ocechowany białą naklejką jest już właśnie typowo gazowym filtrem, który jest w stanie praktycznie wszystkie gazy powstające podczas spawania nam przefiltrować. Ten zestaw, czyli ta maska z tymi filtrami, to były pierwsze lepsze, jakie są dostępne w praktycznie w każdym markecie budowlanym i to już jest dosyć dobra forma. Jak jeszcze się postaramy i znajdziemy sobie właśnie z białą naklejką, to już jesteśmy naprawdę dość dobrze zabezpieczeni, jeśli chodzi o oddychanie podczas spawania. Tutaj dla niektórych osób to może być uciążliwe pod tym względem, że to cały czas nam przylega do twarzy. Musi być stosunkowo dosyć mocno zaciągnięte tutaj wokół naszej głowy. No i to po pewnym czasie może powodować pewien dyskomfort. Tym bardziej, że trzeba bardziej się wysilić, żeby zaciągnąć to powietrze, bo ono jest, przepływ, jego przepływ jest hamowany właśnie przez te filtry. Dlatego trzeba troszeczkę więcej energii poświęcić, żeby zaciągnąć to powietrze. Ale mimo wszystko ja sobie nawet testowałem, tutaj siedziałem dwie godziny w tej przyłbicy i nie jest to aż tak uciążliwe, żebyśmy musieli tego unikać w jakiś tam sposób. Na pewno jest to o wiele lepsze niż spawanie bez czegokolwiek na twarzy cały dzień. To jest dobre rozwiązanie i stosunkowo tanie, bo tutaj te maski zaczynają się od kilkudziesięciu złotych. Ten zestaw kosztował bodajże osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć złotych, coś w tych granicach, a już daje pewien poziom właśnie ochrony. Tego typu maski można kupić także za sto, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych i tam jesteśmy naprawdę dobrze, porządnie chronieni, tym bardziej, że takie maski są stosowane na przykład w lakiernictwie, gdzie cały dzień lakiernik z racji wykonywanego zawodu jest narażony na te wszystkie opary wydobywające się z farb, z lakierów i coś takiego jest praktycznie obowiązkiem w tego typu właśnie pracy. Albo w miejscach, gdzie może występować duże skażenie chemiczne, także tego typu filtry są stosowane. Może nie ten brązowy, tylko tam wyższe, ale to daje nam świadectwo tego, że one działają i filtrują nam to powietrze. Także coś takiego polecam za kilkadziesiąt do stu, dwustu złotych sobie zakupić.
Do tego przyłbice powiedzmy w granicach czterysta, pięćset, sześćset, siedemset złotych i już jesteśmy naprawdę w cenie kilkuset złotych dobrze chronieni, zarówno nasz wzrok, jak i nasz układ oddechowy i nie mamy takiego uczucia otumanienia, oszołomienia po całym dniu spędzonym w warsztacie podczas spawania. To jest drugi etap, jeśli chodzi o ochronę dróg oddechowych. Kolejnym etapem jest filtr, czy tam system filtrujący, system nadmuchowy podpinany do naszej przyłbicy spawalniczej. Tutaj mam na pasie, tak właśnie wygląda ten filtr. On w środku się składa z kilku elementów filtrujących. Mamy filtr przeciwogniowy, przeciwiskrowy, prefiltr, to jest takie cienkie włókno, można powiedzieć taka włóknina, a następnie jest filtr właściwy, który już filtruje te najdrobniejsze pyły, a następnie trafia do dmuchawy, dostarczając nam czyste, świeże powietrze. I właśnie w ten sposób wygląda to od środka, że mamy ten filtr faktyczny, filtrujący. Następnie mamy taką włókninę, która wstępnie te najgrubsze cząstki nam filtruje i ją powinno się wymieniać praktycznie codziennie, jeśli się spawa właśnie po osiem dziesięć godzin, gdzieś tam może co drugi, co trzeci dzień przy T I G u. Jeśli spawamy migiem lub elektrodą, dużo szlifujemy, to tutaj na tym filtrze w stu procentach zauważymy. Za chwilkę pokażę filtr, który ostatnio częściej stosowałem, bo od Optrela mam dłużej i tam po kilku dniach już się pojawia właśnie taki brązowy, szary nalot z pyłów. I tutaj mamy ostatni element, to jest taka siateczka ze stali nierdzewnej, bardzo drobno uziarniona, która zapobiega ewentualnym iskrom, które mogłyby wpaść do tego filtra i doprowadzić do, do zapłonu. Także to mamy, z tego się składa taki filtr z tych trzech elementów. Następnie zamykamy ten cały nasz system filtrujący, włączamy, możemy regulować siłę nadmuchu i w ten sposób do naszej przyłbicy dostaje się czyste, świeże powietrze. To jest właśnie kolejny element, jeśli chodzi o filtrację, kolejny poziom zaawansowania. Tutaj mam kolejny właśnie taki filtr. Ten jest od Optrela. Tutaj mieliśmy wcześniej Schweisskrafta, który jest znacznie tańszy, ale mimo wszystko już nawet do profesjonalnego zastosowania się w zupełności nadaje. Tym bardziej, że już miałem okazję z niego korzystać. Jakość wykonania tego filtra jest naprawdę na wysokim poziomie, pomimo niewygórowanej ceny. Tak samo jeśli chodzi o tą przyłbicę, ale o przyłbicach jeszcze sobie porozmawiamy. Tutaj mamy znacznie droższy system filtrujący. Ten model akurat nazywa się E trzy tysiące X od Optrela. W środku sama konstrukcja jest bardzo podobna do tego filtra.
Różni się praktycznie jedynie kształtem i w ten sposób otwieramy i wyciągamy poszczególne właśnie elementy. Tutaj mamy ten ostatni filtr faktyczny, filtrujący. W ten sposób on wygląda. I następnie mamy tą włókninkę, która tutaj już można zauważyć jest zszarzała delikatnie, ale ja staram się to dosyć często wymieniać, także nie doprowadzam do momentu, gdzie ona będzie całkowicie zanieczyszczona. Ale tutaj mamy całkowicie nowy, świeży, a tutaj mamy taki już poszarzały, który gdzieś tam chodził jeden dzień. Z tym, że ja zaznaczam, ja spawam w tym momencie ostatnio praktycznie od roku tylko i wyłącznie T I G-iem, a T I G jest dosyć czystą metodą i tam tych pyłów, dymów, oparów i tak jest o wiele mniej niż na przykład przy migu czy przy magu. Także on się nie zanieczyści tak szybko. No i na koniec właśnie także mamy taką siateczkę właśnie antyiskrową. To jest super profesjonalne rozwiązanie. Tutaj baterię mam przetestowaną i ona jest w stanie wytrzymać powiedzmy około czternastu do szesnastu godzin ciągłej pracy. Ja to spawałem w niej, specjalnie testowałem sobie i kilkakrotnie i powiedzmy tak dwa pełne dni pracy była w stanie wytrzymać. Czyli powiedzmy tam no może nie szesnaście godzin, bo szesnaście godzin to są dwa razy pełne dni pracy po osiem godzin. Czystego spawania nie ma nigdy praktycznie osiem godzin, no ale powiedzmy gdzieś tam w granicach tych czternastu godzin ta bateria wytrzymuje. Tutaj jeszcze nie byłem w stanie rozładować tej baterii, bo to mam za krótko, żeby wypowiedzieć się na temat wydajności tej baterii, ale mamy właśnie ładowarki, gdzie możemy sobie na bieżąco doładowywać nasz akumulator. System od Optrela jest znacznie droższy, ten jest o wiele tańszy, bo tutaj przyłbica razem z filtrem, przyłbica razem właśnie z nadmuchem od Optrela kosztuje w granicach pięciu do sześciu tysięcy złotych. Gdzieś tam w zależności od okresu, w którym to oglądasz, tak, także raczej staram się nie mówić dokładnych cen, bo to bardzo się waha. Ten system jest o wiele tańszy, powiedzmy gdzieś tam w okolicach dwóch tysięcy złotych razem z przyłbicą. To jeśli chodzi właśnie o systemy filtrujące, do tych filtrów, do niektórych modeli można nawet sobie dołożyć taką dostawkę, która będzie nam jeszcze dawała możliwość podpięcia filtrów gazowych, które nas całkowicie odizolowują od powietrza zewnętrznego, atmosferycznego. Powietrze jest całkowicie filtrowane z jakichkolwiek gazów, z jakichkolwiek zanieczyszczeń, praktycznie chemicznie jest oczyszczone.
Kolejnym poziomem, może nawet nie poziomem, bo to jest jeśli chodzi o jakość czyszczenia, to odciągi spawalnicze są na tym samym poziomie właśnie co filtry, co nadmuchy do przyłbic. Z tym, że odciąg spawalniczy ma taką zaletę, że nie obciąża na, nas po pierwsze, bo to musimy sobie na pas zamontować, a po drugie przyłbice, które są właśnie systemem filtrującym, system z nawiewem, czy to jest Schweisskraft, czy to Optrel, czy Speedglass, są zawsze odrobinę cięższe niż tradycyjne tego typu przyłbice bez jakiegokolwiek filtrowania powietrza. I one potrafią na początku osobie, która jeszcze nie ma doświadczenia z tego typu przyłbicą, yy, przysporzyć pewnych problemów, bo jest dosyć ciężka i możemy czuć zmęczenie na karku. Po kilku dniach to przechodzi, bo mięśnie się wzmocnią i nie ma takiego problemu, ale na początku niektóre osoby właśnie zauważają, że gdzieś tam czują zmęczenie na karku, żeby utrzymać taki ciężar na głowie. Jeśli użyjemy sobie odciągów spawalniczych, no to ten problem nam znika, z tym, że odciąg spawalniczy nas znowuż ogranicza zasięgiem. Chyba że mamy niesamowicie długie ramię, wtedy jesteśmy w stanie dosyć dużą część warsztatu ogarnąć, ale jeśli pracujemy gdzieś na budowach, czy na stoczniach, albo na rurociągach, albo w miejscach, gdzie mamy bardzo mało miejsca, no to trudniej jest podpiąć odciąg spawalniczy zewnętrzny. Wtedy się stosuje właśnie takie systemy filtrujące na pasie. Odciąg spawalniczy jest o tyle właśnie wygodny, że nie mamy tego ciężaru na głowie, a po drugie w warunkach warsztatowych właśnie, gdzie poruszamy się na niewielkiej powierzchni, mamy ten komfort, że możemy nim sobie dowolnie sterować i ciąg, właśnie siła podciśnienia jest na tyle duża, że jest w stanie te wszystkie opary na bieżąco nam odciągać z miejsca spawanego. Jeśli chodzi o odciągi spawalnicze, to tam cena tych najtańszych zaczyna się powiedzmy gdzieś tam od pięciu do sześciu tysięcy wzwyż. I tu należy się zastanowić, na czym nam bardziej zależy. Czy wystarczy nam w zupełności tego typu filtr, na przykład od Optrela, który razem z przyłbicą kosztuje powiedzmy tam te pięć sześć tysięcy złotych, czy yy, moglibyśmy na przykład kupić tańszą przyłbicę za kilkaset złotych do tysiąca, a w zamian za to zainwestować właśnie w odciąg spawalniczy. A jeśli chodzi o odciąg spawalniczy, to jeśli ktoś ma odrobinę czasu, cierpliwości i zmysł techniczny, yy, to jest sobie nawet w stanie sam to zbudować, sam taki odciąg jest sobie sam zbudować, a zakupić jedynie samą, sam wkład, sam wkład filtrujący, bo on się praktycznie niczym nie różni od tego tutaj zestawu, tylko że jest o, o, o wiele większych rozmiarów. Jeśli coś takiego jesteśmy w stanie sobie w stanie zbudować, skonstruować, no to zaoszczędzimy dosyć dużo pieniędzy, a będziemy mieli fajny system właśnie filtrujący. Jeśli chodzi o odciągi, to mamy ich dwa rodzaje. Albo które cyrkulują, filtrują nasze powietrze znajdujące się w środku, w warsztacie, albo filtry, odciągi, które zaciągają to powietrze zanieczyszczone i usuwają je na zewnątrz naszego warsztatu. To jest dobre rozwiązanie, bo nie ma problemu z filtracją, z tym, że w zimie te odciągi nam wyciągają także nasze ciepłe powietrze, które sobie zagrzaliśmy w naszym warsztacie jakimś tam ogrzewaniem. Jeśli mamy dostęp do, powiedzmy w cudzysłowie, darmowej energii, no to nas to za bardzo nie obchodzi. Ale jeśli musimy płacić rachunki za prąd, za gaz, czy tam za, no, za klimę, czyli za, za prąd, to e, niestety tutaj rachunki nam prawdopodobnie wzrosną. Tym bardziej, że odciąg spawalniczy także potrzebuje swoją ilość energii. E, I to jeśli chodzi o ochronę dróg oddechowych, tak e, drogą wstępu, bo ten temat jeszcze można bardziej poszerzać, ale tutaj warto niestety zwrócić sobie uwagę, albo stety, żeby się skoncentrować na tym, żeby jakąś formę mieć ochrony na naszą twarz, na nasze usta, żebyśmy nie byli zmuszeni do wdychania tego zanieczyszczonego powietrza w trybie ciągłym. Teraz jeśli chodzi o ochronę wzroku, to występują dwa rodzaje problemów. Albo niskiej jakości przyłbica, albo dobra przyłbica, ale źle ustawiona. I jeśli ta przyłbica będzie nawet na, z najwyższej półki, czy to będzie Speedglass, czy właśnie Optrel, ale ją źle ustawimy, to nasz wzrok się pogorszy. Jeśli kupimy najtańszą taniuchę, jaka jest w markecie budowlanym za pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że także ona nie będzie dobrze nam działała. To nie musi być regułą, bo wielu ludzi mówi o tym, że mają tam przyłbice za pięćdziesiąt sto złotych i spawają w nich od dziesięciu lat i to działa. Tylko pytanie, czy oni sobie badali wzrok regularnie. Bo tutaj padło takie pytanie, kolega mnie zapytał, znaczy jeden z widzów, czy ja zaobserwowałem jakieś negatywne skutki właśnie spawania pod względem mojego wzroku. Ja noszę okulary od szóstego czy siódmego roku życia, jest to wada wrodzona. Badam się regularnie co roku i w ostatnich trzech latach ta wada nie postępuje. A spawam już od kilkunastu lat, czyli można zakładać, że to spawanie, które ja uskuteczniam, miało niewielki albo zerowy wpływ na mój wzrok. Ta wada się zacznie pogłębiać tam gdzieś po czterdziestce, ale to właśnie ze względu na wiek. Ale owszem, można sobie pogorszyć wzrok podczas spawania. Tak jak wspomniałem, jeśli mamy źle ustawioną przyłbicę, czyli na przykład jeśli przyłbicę ustawimy na zbyt niskim poziomie zaciemnienia. Jeśli spawasz na przykład aluminium, załóżmy, bo przy aluminium jest więcej troszkę światła generowane niż przy D C, niż w prądzie D C stałym, to a masz ustawiono na przykład na osiem, na dziewięć, to Z dużym prawdopodobieństwem uszkodzisz sobie wzrok. I tutaj niestety osoby początkujące czasem mają ten problem, że nie potrafią zauważyć, dojrzeć, dojrzeć dokładnie, dostrzec tego miejsca, na którym im najbardziej zależy, czyli miejsca, w którym podają sobie spoiwo i tego jeziorka. I oni sobie nieraz w ten sposób radzą, że sobie bardziej rozjaśnią przyłbicę i troszeczkę lepiej widzą. Ale to nie, nie tędy, niestety nie tędy droga. Trzeba nauczyć się obserwować jeziorko i dostrzegać to miejsce przy odpowiednim zaciemnieniu. Ja najczęściej stosuję zaciemnienie, jeśli chodzi o aluminium, od jedenastu wzwyż. Im wyższe natężenie, tym większe zaciemnienie stosuję, ale gdzieś tam poniżej, no poniżej dziesięciu na pewno nie schodzę przy aluminium. Przy prądzie D C, jak spawam na niziutkich prądach, można gdzieś tam próbować w granicach dziesięciu, może dziewięciu, chociaż raczej nie spawam na dziewięciu. Nie, nie spawam na dziewięciu. Do dziesięciu schodzę maksymalnie. I, a jeśli ustawimy sobie na osiem, dziewięć, to po pewnym czasie zaobserwujemy niestety pogarszający się wzrok, bo ilość światła docierająca do naszego oka będzie dla niego niestety szkodliwa. Tak samo jeśli chodzi o pozostałe parametry przyłbicy, czyli czas reakcji, po angielsku częstokrotnie opisany na przyłbicach sensitivity, i opóźnienie rozjaśniania, czyli delay. Jeśli czułość i opóźnienie nieodpowiednio ustawimy, czyli na samym początku łuk się zajarzy, a przyłbica nie zdąży zaciemnić, to także zostajemy przez ułamek sekundy oślepieni pełnym światłem. I tak samo przy rozjaśnianiu, przy opóźnieniu, jeśli to opóźnienie będzie zbyt krótkie, przyłbica zbyt szybko się rozjaśni, to także na ułamek sekundy zostajemy oślepieni na przykład mocno rozżarzoną do białości elektrodą świecącą jak latarka LEDowa prosto w oczy przez ułamek sekundy i wtedy też to może mieć negatywny wpływ na nasz wzrok. A jeśli chodzi o cenę przyłbicy w stosunku do jej jakości, no to częstokrotnie się zdarza tak, że technologia zawarta w cenie stu złotych, osiemdziesięciu złotych, stu pięćdziesięciu złotych nie jest wystarczającej jakości, żeby nam zapewnić bezpieczne spawanie, bezpieczną ochronę wzroku. No bo umówmy się, za osiemdziesiąt złotych trudno jest osiągnąć jakość na poziomie przyłbicy za tysiąc pięćset złotych, czy tam dwa tysiące, trzy tysiące złotych. Ta technologia niestety wymaga ceny i częstokrotnie w tych tańszych przyłbicach, no to nie jest reguła, bo wielu powie, tak jak wspomniałem przed chwilką, że oni spawają i nic im się nie dzieje, ale częstokrotnie spotykam się z tym, że chłopacy piszą do mnie, że tu mi ściemnia, tu mi rozjaśnia, w ogóle nie chcę zaciemnić, albo mam maksymalnie, a i tak jest za jasno. Tu niestety to determinuje w dużym wypadku jakość tej naszej przyłbicy i tutaj warto sobie odłożyć te pięćset sześćset złotych na przyłbicę, bo w tych granicach, w te, od tego momentu już raczej możemy liczyć na to, że te przyłbice będą dobrze funkcjonowały. Już nie mówiąc tam o e, przyłbicach gdzieś tam w granicach od tysiąca wzwyż, no bo to raczej już mamy na tyle dobrą, znaną markę, która nam dostarcza właśnie tę jakość. Także tutaj polecam zaopatrzyć się przede wszystkim w podstawowe te systemy ochrony dróg oddechowych. Jeśli nie mamy zbyt dużo środków i funduszy na systemy filtrujące, na przykład takie jak Schweisskrafta czy Optrela, i dbać o ten y, układ oddechowy i pilnować tego, żeby przyłbica była dobrej marki. To nie musi być topowa półka, żeby była dobrej marki, te pięćset sześćset złotych i dobrze skalibrowana, dobrze ustawiona. Wtedy jesteśmy w stanie sobie zapewnić dobry i zdrowy wzrok do naszej emerytury, przynajmniej w mojej opinii.